Elo, hello trzy dwa zero, ja jestem Karciak, a to jest pierwszy odcinek z Assassin's Creed Unity. Yy, to tak, może na wstępie, yy, bo jestem nowy na YouTubie, choć w sumie nie do końca, bo wcześniej już nagrywałem, ale to prawda, miałem, miałem trzy lata młodszy, miałem jakieś, nie wiem ile to miałem, no dwanaście lat miałem, no kurde, szanujmy się, dwunastolatek, który nagrywa na YouTube'a, po prostu nie, to nie wyszło, po prostu byłem zażenowany tym i jakoś ostatnio mnie tak naszła myśl, yy, no, w sensie, żeby znowu nagrać coś, bo czemu by nie, więc, yy, no, zobaczymy jak to będzie, pewnie nikt tego nie obejrzy oprócz mnie, bo no, zero subskrypcji w końcu, ale może jakoś się uda, zobaczymy, pożyjemy. A tymczasem rozpocznijmy grę. No, wczytywanie, o, jest już, dobra, lecimy. Oczywiście ja nie będę, tak jeszcze przerwę, że nie będę czytał takich rzeczy, no bo chyba umiecie czytać, no szanujmy się.
Who goes there?
A friend of the temple.
Floirac. The council's message was absolute. You're not welcome here.
I must speak with the Grand Master.
He's in session. They all are. Another day, perhaps.
King Philip disagrees.
Damn you, man. Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom.
We are betrayed. Draw your swords, men! Defend the temple! Not you, brother. I have a different task for you. Come with me.
A więc zaczynamy już rozgrywkę.
King Philip's moving faster than we expected.
Mm.
Ja w takich właśnie cutscenkach, no,
Another hand is at work here.
Pope?
The assassins.
no scenach po prostu nie będę przeszkadzał.
Assassins? I thought the Mongol Khans broke their power decades ago.
W sensie zamknę się po prostu i nie będę nic gadał.
The assassins are far older than Masyaf, my friend. Their anarchic delusions are virulent as the plague, and less easily eradicated.
Jak czasem coś mnie zaśmieszy, to sorry, jak się zaśmieję, no ale no, tak wyszło. O typie, co mnie tu?
We will not prevail this night, but if you make haste, we may yet save our order.
What must I do?
Go to the tower. Take the sword and the book. Hide them. They must not fall into the assassin's hands.
Grandmaster, I won't.
Go!
Ogólnie powiem wam, że do, y, jeszcze trochę tutaj grałem, ponieważ musiałem sprawdzić, czy dobrze się nagrywa. Aczkolwiek y, miałem lekkie problemy z tym, bo jeśli jak nagrywałem, to ścinał mi się po prostu obraz i musiałem to jakoś naprawić.
Hold the bridge! Hold! Damn! To take a different way.
I wczoraj, to znaczy w niedzielę, to... Ała, kurde frajerze. Yy, no... Musiałem to, próbowałem po prostu, tak się starałem, że aż mi się odechciało po prostu, już miałem dość. Była po prostu dziewiąta. No i co ty debilu, kurde, wchodzisz na to? Yy, była dziewiąta, mi się już tak nie chciało, więc sobie postanowiłem, że teraz nagram. I właśnie do tego miejsca tu, dalej już nie przeszedłem, już nie wiem, tu sobie bagałem i sprawdzałem, czy daję radę. No i nie dawało, potem mi się udało. Co ty tu robisz, ty frajerze? Dusz cię, dusz! Zdychaj! I proszę mnie nie zachodzić od tyłu. Dobra, lecimy. Dalej nie wiem, co mam robić w ogóle, nie wiem, gdzie mam iść. Okej, jakiś pajac się drze. W ogóle, no, tu się dało przejść od... Cholera jasna. Jestem debilem! No ale dobra, już trudno. Trzeba, musicie się do tego przyzwyczaić, że jestem dzbanem po prostu, często w grach i ja nie umiem za bardzo grać w gry, ja po prostu gram w nie, bo, bo lubię i to dla mnie sprawia mi bardzo wielką przyjemność. Tak jak na przykład niektórym y, oglądanie meczów, mi to akurat nie, bo jestem jakiś dziwny, albo słuchanie muzyki. Mi słuchanie muzyki akurat sprawia dużą przyjemność i często to robię, śpiewam sobie, ale kogo to interesuje? Shift plus, no kurde, y, grałem w Assassina czwórkę, Black Flaga, bo powiem, że bardzo fajna, kiedyś wam opowiem w ogóle, co się wydarzyło, może nawet za niedługo. A co ty, co, co ty typie, co ty? Aha, czemu ja w niego wszedłem? Dobra, nieważne, idźmy dalej. Co? Jezus Maria, co tu są za... Są tu jakieś księgi... Dobra, biegniemy szybko. Po księgę i miecza, tak? Mieliśmy ochronić księgę i miecza, jesteśmy super. O, dzień dobry, moje ziomeczkowie.
Tower!
O.
They breached the, the tower.
Kurwa, asasini!
They've taken the...
W ogóle jesteśmy chyba templariuszami, tak? Ale to tak trochę dziwnie, bo... Bo no Assassin's Creed w końcu, nie? A nie te, Templarius Creed czy coś. No ale co ja tam wiem, zobaczymy, jak to będzie. Bo w Unity to szczerze dostałem też za darmo, tak jak Black Flaga, bo tak <laughs> hehe, cebula Janusz jestem, nie? Żeby nie było. Bo się Notre Dame spalił, no będziemy biegać po Notre Dame, to może się tym razem nie spali. O ty frajerze, myślisz, że co, że nie... Teleportował się frajer! No, ale wracając, yy, otrzymamy to, a że dostałem...
No. Za darmo, bo była dostępna już chyba... Ała, zapomniałem. Dobra, tu są takie same mechaniki jak w tym, w Assassinie. Yy, ogólnie to nie będą zawsze najnowsze gry na moim kanale, będą te, które chcę po prostu nagrywać. Ła, no co to jest? To jest tysiąc trzysta siódmy, co to za lampy błyskowe? Cholera jasna! Bez sensu, no dobra, ale biegniemy, no chodź tu, lamusie, no. Na czym ja to... A, no, że dostałem po prostu... Ała, kurwa. Dostałem za darmo, bo... No bo tak chcieli pomóc odrestaurować, jakby ktoś nie słyszał, to powiem. Chcieli odrestaurować i pomogli mu po prostu. Ja pierdzielę, co to... Nie powiem, wystraszy... A ten w ogóle wziął za ten miecz, jak gdyby nigdy nic, jakby wiedział... A, jestem idiotą. Przecież to jest ten miecz, który miałem ochronić, to on wiedział. Ja pie... ale ze mnie dzban. Dobra, sorry, nie było tego, jestem debilem. Ale powiem wam szczerze, bo jak oglądam na przykład innych youtuberów, no tam leci jakaś cutscenka, to mogę mówić, nie ma żadnych tych. Jak oglądam innych youtuberów, to mówię, Boże, co za debile, no przecież co ty mówisz, że jesteś głupi jesteś. Teraz już wszystko wiem po prostu, dlaczego tak... Kodeks Peter... Yy, no, sam teraz powiedziałem, że w ogóle nie myślałem, skupiłem się na czymś zupełnie innym, żeby komentować. Bo wiem, że jak ktoś się nie odzywa, no to jest bez sensu, ale... Yy, nie, ale no. No, znaczy nie, ale, żeby można się skupić po prostu też. Żeby nie gadać głupot, bo wtedy będzie przyps. Dobra, zostawiliśmy tu miecza. A teraz mnie interesuje, czy my będziemy dalej tym templariuszem, czy asasinem, który musi się tu wkraść, podpierdzielić to i zdupcyć. Ciekawe. No. <laughs> Już wiem. <laughs> Już wiem. Chyba dostałem odpowiedź swoją. Czyli zabili nas. No, kradniemy miecze i księgę. Like I said. Czyli który mamy tysiąc trzysta czternasty. No tak. O, to jest ten ziomeczek.
Pope Clement, hear me? Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty. And you, King Philip, no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple. I curse you! Curse you to the thirteenth generation of your blood! You shall be cursed!
Consumed in flames of hunger and wrath, thus came the age of true wisdom to a blistering close. The Knights Templar, once the proud shepherds of order, peace, and illumination, were no more.
Przepraszam.
Yeah, let's get a sniffer running. If Abstergo pings us, pull me out. Okay. I have a visual. Hey there. This is probably disorienting, so I'll be brief. I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today. Please listen carefully. Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data. These guys have their fingers in countless corporations, governments, media outlets, and N G Os. But now, they want control over history itself. If that doesn't frighten you, it should. But we're here to stop them, and I need your help. Deacon, preload gene sequence uh, A D sixteen B thirteen I eighty-seven.
Yep, spooling it up.
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers. For now, we'd like you to experience a small sample. This should help you understand our struggle. And after that, you can decide for yourself what comes next. We'll be waiting.
Yy, powiem wam, że niby zakon przestał istnieć, ale... No dobra. To jest... O! Tysiąc... No, tysiąc siedem... No nie, dobra, potem dokończę myśl. Kurwa, świnkę bez zeżar.
Arno.
Ja mały bubuś.
Can't I go with you, Father?
Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
That's forever.
Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks.
A potem się spali wieża.
And Arno, no exploring, hmm?
Yy, święty... No, nieważne, katedra.
Yes, Father.
O Jezus. Przepraszam was za to. Będzie głośno przez chwilę. Dobra, wstawaj już. Idziemy eksplorować. Wiem, że to zrobisz.
No, ale wracając do mojej y, myśli, bo było tam powiedziane, że...
You'd rather sit with that old prune? Come on.
Dobra, uspokój się, babo. Yy, że zakon został, no, zniszczony, nie?
Aren't you coming?
Ale wam zdradzę, że... I to był tysiąc trzysta siódmy, niby koniec zakonu, ale... No, czwórka Assassin's Creed'a toczy się wcześniej, nie? No i to jest tysiąc siedemset siedemnasty i tam jest jeszcze zakon Templariuszy, więc a ty, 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 nie ma takiego myślonka. Biegnę. Uuu. A to jest tysiąc siedemset siedemdziesiąty szósty, więc no, to nie ma porównania.
This way. Too slow.
Idę sobie pooglądać, zamknij łeb. Super ogród, normalnie, statuły wszędzie. Siema, babo. Dzień dobry. Na to chlyś, a nie, dobra, nie ten język, cholera, jasna. Jakby co? To było specjalnie. Ej, ty, gdzie ona poszła? Dobra, jest jedna droga, okej. Je, je, no i świnia poszła, ja psu w dupę. Jezus, przepraszam.
Where'd they come from?
Już idę, skąd one się wzięły?
Quickly, quickly.
Z pochwy wyszliśmy, pajacu. Taki, wiecie, żarcik, może niekoniecznie dobry, ale jestem szczery jakby.
Allez.
Wam powiem.
Bet you can't steal one.
Idę o zakład, że jednego... No kurde, proszę cię, nie takie rzeczy się kradną. Dawaj mi to jabłka. Ej, ale tam jest ziomek. Przecież on mnie będzie widział. Ojoj.
Put that back!
Zamknij. Zejdź z pola widzenia prześladowców, tworząc ostatnią z... O, tworząc ostatnią znaną pozycję. E,
These are for His Royal Highness, not the likes of you.
yy, o Jezus. Jeśli prześladowcy stracą się zaczną, zaczną badać twoją ostatnią pozycję. Genialne. Znaczy, co? Okej, nie widzi mnie. O w dupę, o w dupę, o w dupę. Gdy ikona nad głową wroga wypełni się na żółto, zacznie się on podejrzewać. Jeśli... No to standardowe w grach, nie? No, szanujmy się. Oczywiście tu mi zamknęło. Teraz tak. On jest tutaj. O. Gdzie ona jest tam? Jest to swoją... Ty we mnie zostaw, pajacu. Komów, chcę z tobą porozmawiać.
Did you see their faces when we stole those apples?
No.
I'm Arno. Elise. I'm here with my father.
Ojej.
So am I. He has important business with the king.
Nie powiem wam czemu ojej, ale niestety znam trochę fabułki.
What should we do now? Shh.
No.
Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here.
It was my fault. I'm the one who took the apple. Let's see where they're going.
Mm, co się stało? To jest ciekawe, że straż tak nagle pobiegła i tu były słychać piski, nie? I oni uspokajają wszystkich.
They're getting away.
O, w dupcie. O, w dupcie. Co tu się stało? Nieszczęsny incydent.
Monsieur, if we judged nations by the character of their criminals,
Co tu się stało?
Elise,
Father?
we should all be called barbarians.
come here, girl, now.
Co się dzieje?
Father?
O, w dupę, to jest nasz tata. O nie. O Jezu. Ale to będzie trauma dla niego. Dla Arno. Przecież... Mm. Albo... Widzieć śmierć własnego rodzica, no to jest okropne. Znaczy nie mam pojęcia, jak to jest. Szczerze, ty, co on miał z twarzą jakoś? Miał się... Jakby miał... Nie, bo dobra. Nie, nie, nieważne, nieważne. Ale... <laughs> Nie powinienem się teraz śmiać. Przepraszam.
Arno. Arno. Look at me.
Nie ma paznokcia tam. Sorry, musiałem. No, przez to, że mam kijowy komputer, no i nie mam wysokich ustawień, ale no sorry. trzynaście lat później.
Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard!
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
It's my watch. I want it fairly.
Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France.
You're a dead man.
Oh, step lightly there. You'll hurt yourself.
Musimy uciekać, mam rozumieć? O nie, ojej. Panie Gu... a nie.
I just had a nice chat with your brother.
Co to?
You go. Fetch the marshals.
Hold on a minute. Diable.
Do czochty. Kto tak? Do czorty! Dobra, ludzie, odsunąć mi się. Ojej, widzicie moją nazwę.
Sorry.
Trudno, żyćko. No. Czy biegnięcie? Aha, ślizg górą, ślizg górą zrobię teraz. Cyk, jaki jestem master.
Pardon, madam.
W czwórce to nie było takie trudne, bo to się biegło i po prostu to samo automatycznie.
Gentlemen, please, we can come to an understanding.
Tu już widzę, omiń obiekty, nie przewróć się, musi nie wydupcyć.
Please, excuse him, he's not housebroken.
Cyk, cyk. Szczerze to ja nie widzę tych, yy, no. Co za debil jestem. No i się wydupcyłem, cholera. Chyba że to się nie liczyło, no to... O, cholera, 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 jasna, cholera. Znaczy ja to... A, nie będę mógł się skupić na gadaniu, nie lubię tego czasem, no ale już trudno. Macie prościej. Dobrze, lamusa, łap. Dawaj zegarek, frajerze.
Educated blacksmith like you probably can't even read a watch.
Come over here and say that!
Uh, no.
<laughs> Nie.
Get back here!
O, zabawne to było. O, w dupę będę musiał się bić, czy co? Nie. O, w dupę, no sorry. Ła, mordeczko. No, sorry. Proszę mnie nie bić. Nie robi się tak. No i mnie jeszcze postrzelił głąb. O kurde, ale zaraz umrę.
A wise man knows when to admit defeat, Victor.
A, o, o, nie, o. O Jezus, o nie w tą stronę. Cholera jasna. Nie powinienem biegać przed strażników. Jestem idiotą. Biegnij, Arno, biegnij. Ała, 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 ała. Oni chyba mnie nie będą widzieli, co? Nie wiem, nie wiem. Tym, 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 tym. Uciekamy szybko, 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 szybko. Cholera jasna. O w dół. No. A dobra, z nim to się już mogę bić. Chodź tu, no. Znaczy nie wiem, czy mogę ich zabić, ale w sumie why not? Nikt mi nie powiedział, że nie mogę. O w dupę. No to chyba, to chyba mi nie wyszło. Ale mnie przedziurawił. Mnie zabolało. Super. Pierwsza śmierć w serii. Dobrze, o to chodzi. Dobra, to jeszcze raz uciekamy, co? Dobra, tam łeb lamusie.
Keeping up? Shall I call a break?
Dlaczego ten, mówię, omiń obiekty, po prostu jest takie zadania, a ja lubię wykonywać często zadania takie, więc... Oni znają mój słaby, mój słaby punkt. Skacz, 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 no. Nara, frajerzy. O, no i mnie frajer... No to jestem debilem, znowu umrę zaraz. Kuła. Cześć, pani Kuła. Cze... O, w dupę, kliknąłem Q, nie mam pojęcia, co to jest. Ale wydaje się ciekawie, więc zobaczymy. Pewnie się dowiemy wkrótce. To, to jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Cholera jasna! Myślałem, że już mnie nie widzi. Dobra. Sam tego chciałeś. No e, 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 ale kliknąłem E, powinno mi skontrować, tak? Cholera jasna. W czwórce to było lepiej przedstawione, jak czy, czy ktoś cię atakuje, czy nie. No i cholera jasna, znowu umarłem. Bo ja tu nie muszę się przyzwyczaić do tego, jak to wygląda, jak ktoś chce cię zaatakować, tak? Bo w czwórce było tak, że wykrzyknik ci na, na ryj wyskakiwał, no i klikasz e, jelo. I tyle by z tego było.
A tu już tak nie ma tak ciekawie i pięknie, więc tak trochę nie do końca, co? No dobra, trudno się mówi. O nie, teraz jest to otwarte. To tak to, a nie, bo to jest inna ta.
A wise man knows when to admit defeat, Victor.
Sądzę człowiek. No właśnie, Wiktor, wety się uspokój, pajac. No przestań do mnie nadupczać! Pajacu, jesteś głupi jakiś. Boże, będzie do mnie strzelał i myśli, że jest fajny. Skacz, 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 uciekaj, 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 nie mogą nas zobaczyć. Zaraz się scho-. W ogóle nie wiem, biegam sobie po prostu gdzie chcę, nikt mnie nie widzi, nikt nie wie gdzie jestem, no i o to chodzi. Dziękuję. Arno Wiktor Dorian. No to chwila, co? Fra- Francis... Ja nie będę czytał po francusku, bo po prostu nie umiem, tak? Więc tu widzę mapa. Dobra, co to jest? To jest punkt widokowy, tu też. To. Mm, no, ale dziwna mapa. <laughs> Jakoś nie umiem się na razie przyzwyczaić. Sprawdź wskaźnik postępu. No, z chęcią. O, w dupę. O, w... o cholera. No, Louvre jaki, no to ile de la Kite. Nie będę tego czytał, bo po prostu nie umiem, jestem... Przyznam się, mam szesnaście lat. No kurde, nawet nie umiem. Dobrze, angi- no dobra, angielski coś tam umiem, ale francuski to miałem czytać Jolie Papon, czy coś w tym stylu, Mademoiselle i te sprawy, nie? Sicalafon. No dobra, a w ogóle y, ja ogólnie powiem wam, że niekoniecznie na odcinkach będą, będzie cały czas, y, sorry, że klikam Q, ale to po prostu, a nie, bo wzrok orła, to mamy pod V, no to jestem geniuszem, to już sprawdziłem. Yy, nie wskoczę tu, nie? A nie, wskoczę, jestem subcio. Chwila, że co? Że tu jest punkt widokowy? Że, że jak? Tak, tu jest dzielnica. No i co, mam po... Nie, no tu jest punkt widokowy. O, w dupę, no to się wspinamy, co? Pierwsza nasz ten punkt widokowy. W sensie, no pewnie będziemy mogli się do niego teleportować, ale to na, na luziczku. No, skacz tu. Nie wiem, czy damy radę. No, o, okej, może być. Yy, no, to idziemy po ten punkt widokowy. O, tu już mamy skrzynki, ale wracając, ja chciałem powiedzieć, że nie zawsze na odcinku będzie fabuła, bo ja tam tak lubię eksplorować i wszystko mieć po prostu na sto procent. Oczywiście jak przejdę grę, to nie będę robił gry na sto procent, bo jak dla mnie nie o to chodzi w grach, ja nie jestem takim tryhardem, żeby to cały czas robić. Więc od razu mówię, że nie będzie gry na sto procent, no chyba że będzie jakiś ciekawy wątek, który będę chciał dokończyć po samej grze, aczkolwiek nie koniecznie taki może być.
W czwórce był, nawet dwa, bo mnie interesowało, no ale nieważne. Mm, wracając. Be- Jezu, ale to fajnie wygląda. Y, będę tu sam robił między odcinkami, będę no eksplorował, tam nie ładowały się tekstury. Trochę dwa na dziesięć to wygląda, ale siup, wróciliśmy. Ale na przykład właśnie takie skrzynie, ja to lubię. Ej ty, tu jest trzy D, ale sztosik. Yy, po prostu... Nie, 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 cholera, no i znowu ma. No nie, dlaczego ja to robię? Ja jestem upośledzony. Azu. No, ale wracając, no będę zbierał te skrzynki, bo ja może pójdę zrobić misję, bo mnie bardziej ciekawi. W końcu trzeba zostać jakoś tym asasinem, w końcu... To, za dużo razy mówię w końcu, to jest źle i niedobrze. Aczkolwiek wracając, yy, no trzeba zostać tym asasinem, bo w końcu Assassin's Creed, nie? Templariusza nam zabili, więc sprawdźmy, co się wydarzy, nie?
And where in God's name have you been?
Ha! Got you now, you little shit!
Przecież ja cię zabiłem, frajerze. A nie, nieważne, bo
Just a little misunderstanding, nothing to...
Your master's harboring a common criminal.
pomyliłem się. Znowu.
In broad daylight, he broke into my home and stole my watch.
Did he indeed? Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out.
Sort what out, Olivier?
Uh, a most serious accusation against your ward, sir.
He robbed me.
<laughs> Of what, precisely? Wait for me in my library.
Mm, nie, dobra, nieważne.
Don't give me that look. Victor cheats when he plays Pharaoh. Everyone knows it.
Arno, who are you talking to?
No one, monsieur.
You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea. Again.
Je vous remercie, monsieur.
What is this? The sixth time? The seventh? Perhaps a new hobby might be better for your health.
Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise.
We'll talk about this later.
Ale śmieszek.
I have business in town and must collect Elise before I can attend to it.
<laughs> Elise is here.
Only for the night. She returns to Paris first thing tomorrow.
She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied?
One of you running amok is quite enough. Remain here and see if Olivier has any chores for you.
I'm sure he does.
What was that?
Give my regards to Elise.
Hmm, chyba my tą Elise kochamy troszkę. Co tu mamy? Zobacz, wskaźnik postępu, oceń to wspomnienie. Nie, nie będę oceniał. Po prostu kontynuujemy, tak. Nie będę oceniał wspomnień, bo nie widzę sensu najmniejszego. Szczerze. No, fajnego oczywiście. O, co tutaj, tu, tu, tutaj jest, czy nie tutaj?
Nie, chyba nade mną. Coś mi się tak zdaje. Co to jest za wykrzyknik? Dobra, trzeba obczaić wszystkie ikony w końcu. Stan, e, sekwencja, tak, czyli to jest misja legendy, co najlepiej. Misja w trybie jednoosobowym, misja modernowa, misja w trybie... No, czyli to jest misja, to jest po prostu główna misja, tak. Wątek fabularny. Tu mam skrzynkę taką fajną, albo nie, co to? Punkt nomad. Oznacz to, dziewięć metrów ode mnie. No, jest pode mną, dobra, no to... Chyba muszę se tu zejść, bo tamtędy nie dam rady. A ciekawe, mogę skoczyć? Ja tak lubię zawsze sobie skracać jak na, najbardziej. Dobra, czekaj, ziombel, zaraz do ciebie podejdę. O, tu jest skrzynia, tak? Nie. To jest to? To jest to. Co my tu mamy? Dobra, zobaczę, ile nagrywam. Chwilkę, proszę poczekać. Tutaj. No, pół godzinki, dobra, to jeszcze zobaczymy tylko... No, sorry, sorry za takie zacięcie. Po prostu nie ma drugiego monitora, bo, bo nie mam. I nie mam jak sprawdzać, więc... I zapomniałem sobie sprawdzić też na telefonie, więc... Yy, no nic, no. Powiem tak, ty, to jest pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Nie mam pojęcia w ogóle, czy ktoś to obejrzy oprócz mnie. Czy będzie tu więcej wyświetleń. Może kiedyś, może w przyszłości, może się uda. Nie wiem. Zobaczymy. Na razie tutaj skończę, mam już prawie pół godziny nagrania, więc ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli ktokolwiek to ogląda, może zostawić łapkę, jeśli się podobało. Jeśli nie, to nie musi. Znaczy, jeśli nie, to możesz zostawić łapkę w dół, napisać, co ci się nie podobało. Ja to się postaram zmienić, prawda? Więc...